Stojąc przy oknie, przez które wpadały poranne promienie słońca, Jennifer Clark wzięła łyk kawy w swoim małym mieszkaniu na przedmieściach Bostonu. Jej oczy odzwierciedlały trudy życia. Jednak w jej rysach pozostała miękkość, a kiedy się uśmiechała, powracał młodzieńczy blask. Mamo, nie mogę zawiązać krawata, zawołał Tyler z salonu. Ośmioletni chłopiec miał czerwony krawat owinięty wokół szyi, a jego palce były w niego nieporadnie zaplątane. Jennifer uśmiechnęła się delikatnie i uklękła przed synem. Tak, to jest trudne. Ale nie martw się, mama ci pomoże. Kiedy zwinnie poprawiała krawat syna, poczuła, jak jej klatka piersiowa zaciska się na myśl o dzisiejszym dniu. Ślub jej szwagierki Caroline, jedno z miejsc, w których najmniej chciała się znaleźć. Jennifer pracowała jako kelnerka w lokalnej restauracji Maple Diner przez ponad dziesięć lat. Długie godziny pracy od rana do nocy, skromne napiwki i zmienne nastawienie stałych klientów. Nigdy jednak nie narzekała. Pracując niestrudzenie nad wychowaniem syna. Trzy lata temu świat Jennifer zawalił się, gdy odkryła, że jej mąż Michael ma romans ze swoją młodą sekretarką. Michael prosperował jako elitarny pracownik w dziale sprzedaży dużej korporacji, szybko wspinając się po szczeblach kariery. Dla niego żona, która stała się tylko kelnerką, nie pasowała już do jego statusu społecznego. Chcę rozwodu, powiedział jej. Tego dnia Jennifer nie uroniła łzy. Po prostu skinęła głową, podpisała niezbędne dokumenty i wróciła do domu rodziców z pięcioletnim Tylerem. To była jej duma. Tyler, dziś jest wyjątkowy dzień. To ślub twojej ciotki, więc musimy być wyjątkowo uprzejmi. Jej syn był bystry i wrażliwy. Czuł, jak rodzina Michaela, zwłaszcza jego była teściowa Beverly i szwagierka Caroline, traktowały jego matkę. Babcia Beverly i ciocia Caroline nie lubią cię, prawda, mamo? Jennifer spojrzała prosto w oczy syna, starając się nie kłamać. Relacje między dorosłymi są skomplikowane. Tyler. To ludzie z innego świata niż my. Ale więzy krwi pozostają niezmienione. Nawet gdy to mówiła, Jennifer przypomniała sobie okrutne słowa Caroline. Za każdym razem, gdy plotkowała o tym, że jest tylko kelnerką, w jej sercu tworzyła się mała rana. Caroline zawsze szczyciła się tym, że jest od niej lepsza. Absolwentka prestiżowego uniwersytetu, teraz zaręczona z Jamesem, profesorem uniwersyteckim. A dziś miała wyprawić huczne wesele w luksusowym hotelu. Jej teściowa Beverly była jeszcze surowsza. Jej świadomość klasowa była silna i nigdy nie zaakceptowała faktu, że jej syn Michael poślubił kobietę o niskim statusie. Po rozwodzie jej pogarda dla Jennifer stała się jeszcze bardziej rażąca. Co dziwne, była również zimna w stosunku do swojego wnuka Tylera, traktując go niemal jak dowód na błąd syna. Poprawiając garnitur Tylera, Jennifer przypomniała sobie o zaproszeniu na ślub. Wydrukowany na grubym, wysokiej jakości papierze ze złotymi napisami.
Zostało wyraźnie wysłane ze względu na wygląd. Początkowo planowała odmówić, ale kiedy Tyler powiedział, chcę zobaczyć tatę, zdecydowała się pójść dla dobra syna. Nie wiedziała, jak fatalny będzie ten dzień dla niej i Tylera, a także dla jej byłych teściów. W porządku, Tyler. Chodźmy, powiedziała Jennifer, biorąc głęboki oddech i wygładzając swoją prostą granatową sukienkę. Unikała krzykliwych ubrań, starając się nie wyróżniać. Ale nieświadomie podkreślało to jej naturalne piękno. Przed opuszczeniem mieszkania położyła ręce na ramionach syna i powiedziała łagodnie. Bez względu na to, co się stanie, jesteśmy rodziną. Nigdy o tym nie zapominaj. Tyler spojrzał na matkę i przytaknął stanowczo. Wysiadając z taksówki przed luksusowym hotelem z widokiem na port w Bostonie, Jennifer i Tyler zawahali się przez chwilę. Wspinając się po marmurowych schodach i przechodząc przez lobby z masywnymi żyrandolami, zobaczyli przed sobą recepcję weselną. Pani Clark, pracownica recepcji, sprawdziła listę i przez chwilę wyglądała na zdezorientowaną. Jej oczy kilkakrotnie przesuwały się między listą a ich twarzami. Proszę, poczekaj chwilę, powiedziała pani Clark, wołając innego pracownika i konsultując się po cichu. Jennifer zaczęła się niepokoić. Ścisnęła mocno dłoń Tylera i rozejrzała się dookoła. Luksusowe dekoracje, idealnie ułożone kwiaty i ludzie rozmawiający z drogim szampanem w ręku. Czuła, że nie należy do tego świata. Zaprowadzę was na miejsca, uśmiechnęła się powracająca pracownica, choć wyglądała na skrępowaną. Zostali zaprowadzeni do przestronnej sali z oknami sięgającymi od podłogi do sufitu, oferującymi wspaniały widok na Zatokę Bostońską. Gdy zbliżali się do swoich miejsc, Tyler nagle się zatrzymał. Mamo, co to jest? Zapytał, wskazując na talerze na stole. Podczas gdy talerze innych krewnych były oznaczone jako rodzina Clark lub rodzina Harris. Samo miejsce Jennifer było oznaczone jako kelnerka samotnej matki. Na miejscu Tylera widniał po prostu napis dziecko samotnej matki. Krew odpłynęła z twarzy Jennifer. Poczuła impuls, by natychmiast uciec, ale zawahała się, gdy zobaczyła twarz swojego syna. Tyler wyglądał na zdezorientowanego, a jego wyraz twarzy mieszał złość i zakłopotanie. W porządku, Tyler, uspokoiła go Jennifer. To tylko kiepski żart. Udała spokój, odwróciła kartę i zajęła swoje miejsce. Sala stopniowo wypełniała się ludźmi. Kobiety w efektownych sukniach, mężczyźni w wyrafinowanych garniturach. I wtedy przy wejściu pojawiła się Beverly. Miała na sobie luksusową srebrno-szarą suknię z prawdziwymi perłami połyskującymi na szyi i uszach. Och!
Jennifer. Przyszłaś. W głosie Beverly zaskoczenie mieszało się z lekkim rozczarowaniem. Prawie zignorowała Tylera i wyszła przywitać innego gościa. Uroczysty dźwięk organów zaczął grać i wszyscy wstali. Na drugim końcu przejścia pojawił się James w białym smokingu. Za nim szedł Michael. Klatka piersiowa Jennifer zacisnęła się. Widziała swojego byłego męża po raz pierwszy od trzech lat. Zmienił się w jeszcze bardziej odnoszącego sukcesy mężczyznę. Potem muzyka się zmieniła i weszła Caroline, eskortowana przez ojca. Była ubrana we wspaniałą suknię ślubną, z uśmiechem pełnym szczęścia. Sala westchnęła na widok jej urody. Ceremonia przebiegała uroczyście. Śluby, wymiana obrączek i pocałunek. Para młoda wyglądała idealnie. Jennifer zachowała uśmiech ze względu na Tylera, pomimo skomplikowanych uczuć. Przyjęcie rozpoczęło się od podania szampana i przystawek. Tyler otrzymał sok pomarańczowy i z zaciekawieniem obserwował otoczenie. Wkrótce nadszedł czas na wystawną kolację. Mamo! Tata na nas patrzy, szepnął Tyler. Rzeczywiście, Michael spoglądał w ich kierunku, ale nie wykazywał żadnych oznak zbliżania się. Zamiast tego głośny brzęk kieliszków rozbrzmiał w całym lokalu. Beverly wstała i wzięła mikrofon. Panie i panowie, dziękuję wszystkim za przybycie, aby świętować ślub siostry mojego syna, mojej ukochanej córki Caroline. Mówiła elokwentnie o nowożeńcach i ich wspaniałej przyszłości. Nagle jej wzrok skierował się na Jennifer. Mamy dziś specjalnego gościa. Była członkini rodziny, Jennifer. Wszystkie oczy w sali zwróciły się na Jennifer. Poczuła, że jej twarz oblewa się rumieńcem. Normalnie pracuję jako kelnerka w restauracji. Więc mam propozycję. Głos Beverly ociekał złośliwą przyjemnością. Jennifer, skoro jesteś kelnerką, dlaczego nie pomożesz dziś podać kolacji? W lokalu zapadła cisza. Jennifer siedziała zamrożona. Upokorzenie i złość przepłynęły przez jej ciało, ale obecność Tylera powstrzymała ją od reakcji. Beverly, to nawet żart, zaczął ktoś mówić. Ale Beverly machnęła ręką, żeby go uciszyć. To nie żart. To profesjonalistka. Oczy Beverly zalśniły chłodno. Serwer na dzisiejszą kolację. Nie tylko przedmiot z drugiej ręki. Jej śmiech odbił się echem po pokoju. Stopniowo krewni i przyjaciele również zaczęli się śmiać. Wiele osób, w tym Caroline, przyłączyło się do kpin. Nawet Michael, choć skrępowany, uśmiechał się. Jennifer poczuła łzy napływające do oczu. Ręce jej drżały, a w gardle było sucho.
Chciała uciec, zniknąć z tego miejsca. Gdy już miała wstać, na siedzeniu obok niej pojawił się ruch. Tyler cicho odsunął krzesło i wstał. Na widok ośmioletniego chłopca śmiech na sali stopniowo ucichł. Wyraz twarzy Tylera wskazywał na spokój i determinację wykraczające poza jego lata. Zaczął iść w kierunku sceny, na której stał mikrofon. Tyler. Jennifer próbowała zawołać syna niskim głosem. Ale on już wystąpił. W całkowitej ciszy Tyler stanął przed mikrofonem. Swoim drobnym ciałem przyglądał się dorosłym. Mam prezent dla panny młodej. Głos chłopca był zaskakująco opanowany. Właściwie to ona. Gdy te słowa odbiły się echem po sali, uśmiech zniknął z twarzy Caroline. Zbladła, jakby zobaczyła ducha i zamarła. Pan młody, James, spojrzał na swoją narzeczoną z zakłopotaniem. Michael pośpiesznie wstał, próbując zawołać, Tyler, wystarczy. Ale cała sala czekała na kolejne słowa Tylera. Tyler wziął głęboki oddech. Atmosfera ciążąca na ramionach ośmiolatka była zbyt ciężka, ale jego wzrok ani drgnął. Jedną ręką wyregulował statyw mikrofonu, drugą włożył do kieszeni i rozejrzał się po dorosłych. Proszę, przestańcie nabijać się z mojej mamy, głos Tylera, choć niewielki, wyraźnie rozbrzmiewał w całej sali. Setki oczu wpatrywało się w niego, wstrzymując oddech. Krew odpłynęła z twarzy Beverly, a Caroline pozostała zamrożona. Pan młody, James. Rozejrzał się zdezorientowany. Tyler, chodź tutaj, Michael zawołał syna niskim głosem, ale chłopak go zignorował. Nikt z was nie zna mojej mamy, kontynuował Tyler. Każdego ranka wstaje o piątej, żeby zrobić mi lunch. Zawsze sprawdza moją pracę domową, zanim pójdę do szkoły. Cały dzień stoi w pracy, a wieczorem czyta mi książki. Jennifer zastygła w fotelu, czując, jak łzy spływają jej po policzkach. Nie wiedziała, że jej syn tak uważnie ją obserwuje. Moja mama nigdy nie przestała się uśmiechać, bez względu na to, jak bardzo jest zmęczona. Więc nikt nie ma prawa jej skrzywdzić. Z sali zaczęły dobiegać szmery. Beverly pośpiesznie próbowała podejść do Tylera. Słodki chłopcze, to wyjątkowy dzień. Później kupię ci lody, więc zostawmy na razie rozmowy dla dorosłych, dobrze. Tyler cicho potrząsnął głową na te słowa. Podsłuchałam rozmowę cioci Caroline i mojego taty. Po tym jednym zdaniu miejsce ponownie zamarło. Caroline nagle wstała i chwyciła pana młodego za ramię. James. To tylko dziecięca wyobraźnia. Zabierz go stąd. Jednak James zawahał się, widząc spokój Tylera i panikę Caroline. Delikatnie odsunął rękę panny młodej i spokojnie usiadł z powrotem. Trzy dni temu, kiedy poszedłem dostarczyć R S V P do domu cioci Caroline, samochód taty był tam zaparkowany, kontynuował rzeczowo Tyler. Byłem w drodze na lekcję fortepianu, ale zdałem sobie sprawę, że mama zapomniała wysłać ważny list, więc zatrzymałem się w mieszkaniu cioci Caroline.
Twarze Michaela i Caroline wyraźnie zbladły. Drzwi były lekko uchylone i słyszałam, jak rozmawiają w środku. Na początku pomyślałem, że się przywitam, ale kiedy usłyszałem swoje imię, zatrzymałem się i słuchałem. Beverly znów próbowała mi przerwać. Co ty mówisz? Dziś jest dzień świętowania. W miejscu takim jak to, wymyślona historia dziecka. Mam dowody. Na słowa Tylera, Beverly zamilkła. Chłopiec wyjął z kieszeni smartfon. Jennifer zastanawiała się, kiedy jej syn dostał smartfona. Potem przypomniała sobie, że był to prezent urodzinowy od Michaela. Nagrałam to. Na sali rozległy się okrzyki zaskoczenia. Michael próbował rzucić się do przodu, ale personel zatrzymał go. Twarz Caroline straciła ostatni ślad koloru i stała sztywno jak posąg. Tyler stuknął w ekran swojego smartfona i zbliżył go do mikrofonu. Najpierw rozległ się szelest, a potem wyraźny kobiecy głos. Mike, chcę zobaczyć głupią minę Jenny. Na weselu napiszę, samotna matka kelnerka i upokorzę ją na oczach wszystkich. Plan jest doskonały. Beverly też jest na pokładzie, to będzie najlepsze wesele. Potem męski głos Michaela. Bądź ostrożny. Co jeśli ludzie dowiedzą się, że jesteś w ciąży z moim dzieckiem? Nasz związek też zostanie ujawniony. W sali wybuchło zamieszanie. Jennifer nie mogła uwierzyć własnym uszom. Michael i jej szwagierka. Kropka i ciąża. Zakryła usta drżącymi dłońmi. Nagranie było kontynuowane. Śmiech Caroline. James jeszcze nic nie wie. Jeśli powiem mu po ślubie, będzie za późno. Obliczyłam czas tak, by nie wiedział, że to nasze dziecko. Nastąpiły jeszcze bardziej szokujące rewelacje. Odkąd rozwiodłeś się z tamtą kobietą, wróciłeś do swojego prawdziwego ja. Zawsze byliśmy wyjątkowi. Głos Michaela, ale ostrożnie. Nie mów jeszcze nikomu. Tyler zatrzymał smartfona i spokojnie schował go do kieszeni. Na sali panowała kompletna cisza. Pan młody James stał nieruchomo, jego twarz była popielata. Jego rodzina również była oszołomiona. Caroline zaczęła płakać, a twarz Michaela była zaczerwieniona ze złości i wstydu. Beverly opadła na krzesło, zaniemówiła z szoku. Moja mama ciężko pracuje każdego dnia, aby mnie wychować, zaczął Tyler. Jego głos lekko drżał, ale determinacja pozostała niezachwiana. Ciociu Caroline, proszę, przestań znęcać się nade mną i moim tatą. A ty powinnaś powiedzieć prawdę mężczyźnie, który miał być moim nowym tatą. Chłopak spojrzał na pana młodego. Przepraszam, ale uważałem, Że masz prawo znać prawdę. Atmosfera w sali była zimna i ciężka jak lód. James powoli wstał i spojrzał na Caroline. W jego oczach mieszały się złość i smutek. Czy to prawda? Jego głos drżał. Caroline zakryła twarz obiema rękami i zaczęła gwałtownie płakać. Nie. Tyler kłamie. To zmyślona historia dziecka. Rozpaczliwie zaprzeczyła, ale jej załamanie opowiedziało całą historię. Beverly otrząsnęła się i wystąpiła naprzód, by opanować sytuację. Wszyscy to najwyraźniej nieporozumienie. To wyobraźnia podekscytowanego dziecka. Proszę, nie rujnujcie tego wspaniałego dnia takimi bzdurami. Jednak ojciec Jamesa wstał i powiedział surowo, czy nasza rodzina została oszukana? Synu, chodźmy. To małżeństwo powinno zostać ponownie rozważone. Rodzina pana młodego zaczęła masowo wstawać. James rzucił pannie młodej ostatnie spojrzenie i powiedział, czy to prawda, Caroline? Powiedz mi. Nie mogła odpowiedzieć. Zamiast tego wstał Michael. Wystarczy. Powiedział ciężkim głosem. Powiedzmy prawdę. Gdy wszyscy patrzyli z zapartym tchem, Michael pochylił głowę. To prawda, że byłem w związku z Caroline. A ona jest w ciąży z moim dzieckiem. Wraz z tymi słowami w sali zapanował kompletny chaos. Z twarzy Jamesa odpłynął cały kolor i zachwiał się do tyłu. Jego matka rzuciła się, by wesprzeć syna. Ojciec Jamesa był wściekły i próbował skonfrontować się z Michaelem, ale ludzie wokół niego powstrzymali go. Tyler odłożył mikrofon i zszedł ze sceny. Podszedł do matki i położył swoją małą dłoń na dłoni Jennifer. Przepraszam, mamo. Ale nie mogłem znieść widoku, jak cię krzywdzą. Jennifer nie mogła znaleźć słów. Objęła syna, wlewając całą siebie w to małe ciało. Otaczający chaos wydawał jej się odległym hałasem. Jej świat składał się teraz tylko z tego dzielnego chłopca. Caroline nadal płakała gwałtownie, zaczynając obwiniać Michaela. Beverly zaciekle beształa zarówno syna, jak i córkę. Okrzyki hańby rodzinnej. Jak mogłeś to zrobić? Rozbrzmiewały echem po sali. Pośród chaosu Jennifer wzięła Tylera za rękę i cicho powiedziała: chodźmy do domu. Po cichu wstali ze swoich miejsc i skierowali się w stronę wyjścia z nienaruszoną godnością. Po drodze zza pleców dobiegł ich głos. Zaczekaj, proszę. Odwróciwszy się, zobaczyli pana młodego Jamesa idącego w ich kierunku trzęsącymi się krokami. Jego twarz była blada, a oczy przekrwione. Mężczyzna, który powinien być gwiazdą wesela, wyglądał teraz jak zepsuta lalka. Czy to naprawdę prawda? Zapytał Tyler, ściszając głos, by inni nie mogli go usłyszeć. Tyler spojrzał prosto w oczy Jamesa i skinął lekko głową. Nie kłamie. Nagranie jest prawdziwe. James boleśnie zamknął oczy. Jego wyraz twarzy był przesiąknięty bólem i smutkiem zdrady.
Jennifer współczuła mu. Byli w podobnej sytuacji. Twój syn jest odważny, powiedział James co tydzień. Pomyśleć, że małe dziecko miałoby odwagę mówić prawdę dorosłym. Położył dłoń na ramieniu Tylera i cicho powiedział. Dziękuję. Wewnątrz sali trwało zamieszanie. Płacz Caroline, gniewne okrzyki Beverly i głosy zdezorientowanych gości mieszały się ze sobą. James. Caroline wyszła z sali. Jej suknia ślubna była rozczochrana, a niegdyś perfekcyjny makijaż zniszczony przez łzy. Desperacko chwyciła Jamesa za ramię i błagała go. To kłamstwo. To dziecięce złudzenie. Uwierz mi. James powoli strząsnął jej rękę. Michael się przyznał, prawda? Jest ojcem dziecka, prawda? Jego głos był lodowaty. To nieprawda. On jest po prostu zdezorientowany. Caroline była zdesperowana. To nasz ślub. Kochamy się od pięciu lat. Nie niszcz tego przez to. James potrząsnął głową i powiedział cicho. Kochałem cię przez pięć lat. Ale zdradziłaś moje zaufanie. Z twoim bratem, nie mniej. Uciął swoje słowa i z trudem zaczął oddychać. Potrzebuję czasu do namysłu. Wtedy pojawił się też Michael. Wydawało się, że uciekł z chaosu panującego w środku. Jego strój również był rozczochrany, a twarz zdradzała intensywny niepokój. Caroline. Przestań kłamać, powiedział zmęczonym głosem. To wszystko moja odpowiedzialność. James, przepraszam. Oboje jesteśmy za to odpowiedzialni. Wtrąciła się Beverly. Jej gniew był teraz skierowany zarówno na syna, jak i córkę. Zrujnowaliście honor rodziny. Jak mogliście zrobić coś tak haniebnego? Beverly spojrzała na Jennifer i Tylera. Wy też jesteście tak samo winni. Obnażając wstyd rodziny w tak publicznym miejscu. Jennifer przypomniała sobie trzy lata upokorzeń i bólu. Całą pogardę i zniewagi, które znosiła. A dziś ostatnie upokorzenie, które próbowała znosić w milczeniu dla dobra syna. Ale teraz było już po wszystkim. Wyprostowała plecy i powiedziała spokojnym głosem. To ty powinnaś poczuć wstyd. Twój syn miał nieodpowiednie relacje ze swoją siostrą, co zaowocowało dzieckiem. Aby to ukryć, próbowałaś poślubić niewinną osobę. My tylko ujawniliśmy prawdę. Beverly nie zareagowała na te słowa. Caroline zalała się łzami, klęcząc na podłodze. James, proszę. Nie zostawiaj mnie. Ojciec pana młodego podszedł i chwycił syna za ramię. Chodźmy, synu. Nie powinniśmy zadawać się z tą rodziną. Spojrzał na Jennifer i Tylera i lekko pochylił głowę. Dziękujemy za powiedzenie nam prawdy. Gdy rodzina Jamesa wyszła, pan młody nadal stał przed Caroline, powłócząc nogami. Czy dziecko jest naprawdę Michaela? Zapytał w końcu.
Caroline nie mogła odpowiedzieć i po prostu płakała. Jej milczenie opowiedziało całą historię. James powoli zdjął obrączkę i położył ją przed nią. Żegnaj, Caroline. Jego słowa zabrzmiały jak ostateczne pożegnanie. On również odszedł, podążając za swoją rodziną. Michael usiadł obok Caroline i objął ją ramieniem. Spojrzał raz na Jennifer, po czym zamknął usta, jakby brakowało mu słów. Jego oczy miały kolor wyrzutów sumienia. Beverly trzymała głowę w zakłopotaniu, mamrocząc, co mam zrobić, co się teraz stanie. Jej arogancja zniknęła w jednej chwili i wyglądała teraz jak słaba starsza kobieta. Jennifer wzięła Tylera za rękę i powiedziała cicho, chodźmy do domu. Nie ma powodu, byśmy tu dłużej byli. Gdy opuszczali miejsce, James pojawił się przed nimi ponownie. Zawahał się, jakby chciał coś powiedzieć, po czym ukłonił się głęboko. Twój syn jest odważny. Dziękuję, że powiedziałeś mi prawdę. Byłem ślepy. W jego głosie mieszały się wdzięczność i smutek. Jennifer uśmiechnęła się delikatnie. Czas się zagoi. Obyśmy oboje mieli nowe początki. Na zewnątrz otuliło ich wieczorne powietrze. Wsiedli do taksówki czekającej przed hotelem i Jennifer podała ich adres. Przykro mi, ale to trochę daleko. Czy to w porządku? Zapytała kierowcę. Kierowca spojrzał na matkę i syna na tylnym siedzeniu i uśmiechnął się ciepło. Nie ma sprawy. Miłego wieczoru. Gdy samochód ruszył, Jennifer mocno przytuliła syna. Tyler, jesteś moim bohaterem. Tyler wtulił twarz w pierś matki i powiedział cichym głosem, czy zrobiłem coś złego? Jennifer delikatnie pogłaskała syna po włosach i potrząsnęła głową. Nie, mówiłeś prawdę z odwagą. To nigdy nie jest złe. Ale złożone emocje wirowały w jej sercu. Szok spowodowany zdradą jej byłego męża i szwagierki oraz fakt, że mieli dziecko z ich związku. Teraz zrozumiała powód chłodnego nastawienia Michaela po rozwodzie i jego obojętność wobec Tylera. A przede wszystkim niepokój o to, jak dzisiejsze wydarzenia zmienią ich życie. Czy Michael i jego rodzina będą chcieli się na nich zemścić? Jak Tyler będzie kontynuował swoje relacje z ojcem, ale dziś wieczorem postanowiła odłożyć te zmartwienia na bok. Nadszedł czas, aby uczcić odwagę i miłość jej syna. Mamo, jestem głodny, wyszeptał Tyler. Jennifer roześmiała się i pocałowała go w policzek. Tak, nie jedliśmy kolacji w tym miejscu, prawda? Kupmy hamburgery w drodze do domu i zjedzmy je w spokoju w domu. Taksówka jechała przez wieczorną ciemność, a matka i syn opierali się o siebie w milczeniu, zmierzając w kierunku niepewnego.
Ale nowego początku. Wydarzenia dzisiejszego wieczoru zmieniły ich życie na zawsze, ale Jennifer wierzyła, że była to zmiana na lepsze. Tyler, powiedziała cicho, od teraz żyjmy razem mocno. Naprawdę jesteś wspaniałym dzieckiem. Tyler spojrzał na matkę i skinął lekko głową. W jego oczach widać było determinację dorosłego. Dziś stał się bohaterem własnego życia. Trzy miesiące później, w jesienne popołudnie, Jennifer wyprostowała swój nowy uniform w Maple Diner, patrząc na siebie w lustrze. Na jej piersi błyszczała odznaka zastępcy kierownika. Gratulacje, Jenny. Koledzy otoczyli ją bukietami. Zasłużony awans. Od tego dnia jej życie zaczęło zmierzać w nieoczekiwanym kierunku. Właściciel restauracji, doceniając jej wieloletnią lojalność i pracowitość, zaproponował jej awans na zastępcę kierownika. Byłem pod wrażeniem twojej siły i cierpliwości, powiedział właściciel, przywracając jej pewność siebie. W międzyczasie wydarzenia na ślubie Caroline stały się tematem rozmów w mieście. A reakcje ludzi były zaskakujące. Wielu wspierało Jennifer i Tylera, chwaląc ich odważne działania. Caroline opuściła miasto, aby uciec od hańby, rozpoczynając nowe życie w mieście oddalonym o setki mil. Jak na ironię, teraz sama wychowywała dziecko jako samotna matka. Ona, która kiedyś patrzyła z góry na Jennifer, teraz doświadczała tych samych trudności. Michael stracił stanowisko w firmie, a jego reputacja społeczna gwałtownie spadła. Kilkakrotnie kontaktował się z Jennifer, mówiąc, że chce spróbować jeszcze raz, ale ona stanowczo odmówiła, mówiąc, to koniec. Idę nową ścieżką w życiu. Beverly została odizolowana w rodzinie i straciła swoją pozycję w kręgach towarzyskich. Zakazany związek jej syna i córki zadał śmiertelny cios jej arogancji. Pewnego dnia Jennifer otrzymała od niej list z przeprosinami. Po wielu wewnętrznych konfliktach wysłała krótką odpowiedź, mówiąc, mogę pozwolić przeszłości odejść, ale to coś innego niż przebaczenie. Mamo, spójrz. Tyler wrócił ze szkoły, pokazując jej kartkówkę. Plus. Jennifer przytuliła syna. Tyler był dumny z przemiany swojej matki i stał się szanowany przez swoich przyjaciół w szkole jako obrońca sprawiedliwości. Jego małe działanie nie tylko zmieniło życie matki, ale także przyczyniło się do jego własnego rozwoju. Wieczorem Jennifer przygotowywała się do wieczornych zajęć w lokalnym college'u. Kilka tygodni po tym dniu otrzymała stypendium na studia z zakresu żywienia, z których zrezygnowała wiele lat temu. Z Tylerem mieszkającym u cioci Sary obok, chłonęła nową wiedzę jako studentka przez trzy dni w tygodniu. Mamo, czy w przyszłości możesz zostać właścicielką restauracji? Zapytał Tyler. Jennifer uśmiechnęła się. Tak, mogę. Właśnie zrobiłam pierwszy krok. Nie wstydziła się już bycia samotną matką, ale była z tego dumna. Od tego dnia więź między nią a synem stała się jeszcze silniejsza. Czasami przypominała sobie wydarzenia z tamtego ślubu. Uświadomiła sobie, że gdyby Tyler nie wstał tamtego dnia, Mogłabym stracić z oczu własną wartość. Życie czasami rozwija się w nieoczekiwany sposób. Ślub, który miał ją upokorzyć, otworzył drzwi do nowego życia dla niej i jej syna. Gotowa? Zapytała Tylera. Obiecali obejrzeć jego ulubiony film po jej dzisiejszych zajęciach. Tyler skinął głową. Tak, mamo. Jesteśmy najsilniejszym zespołem. Jennifer delikatnie pogłaskała syna po włosach. Ich historia nie była końcem, ale początkiem.